Kto tak ładnie Oliwiera ubiera? No i jak przejdziemy ten mostek, tam już będą dinozaury. Wysoko tu, co?
Tak. O, to auto tam jedzie. To był prawie gwiazdko. Słyszałem go przez piątce
No.
i on się to nazywał brachiozaur.
Aha. A kto to jest?
Dlatego.
No. Jak on się nazywa?
Ojeju! Kurde, co to jest? Co ten tutaj jest?
Baryonyx.
A to?
A to? To ty wiesz.
To jest... Nie, to jest to Diplodon!
I głową je chyba
Liście!
liście.
To jest to Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Irritator. Irritator.
O, mam to!
A to co to jest? Pachycelaptorus.
O, to już wiem, jak on się nazywa. To on to głową czuje. To on tylko głową czuje.
Co to jest? Pterodaktyl.
To jest stegozaur!
Daj buziaczka. Szymonku, daj mu buziaczka.
To jest to stegozaur! To jest stegozaur!
No masz rację, faktycznie.
Triceratops! Triceratops! To jest triceratops!
Masz tam dinozaur?
A nie. To jest triceratops. To jest to triceratops!
Jejku, on jest straszny.
Popatrz, jakie ma kolce!
To jest pteranodon, nie pterodaktyl, tylko pteranodon.
O, to jest Patrz co? Ten! Co to jest?
Nie wiem, trzeba było z drugiej strony zobaczyć.
O! Pa! Co to jest?
Nie wiem.
Tak na mnie robi. To on tak na mnie robi.
No, faktycznie. I oko mu się rusza, zobacz.
Ojeju! To jest to dinozaur!
Co tam się dzieje?
To jest to dinozaur!
Jak on robi?
Co wystraszyłem ciebie, ty skubany. Jest!
A jak się go wystraszyłeś? On się zaczął ruszać, tak?
Mhm.
I dlaczego się go wystraszyłeś?
Bo ja tak kropeczkę.
A on się zaczął ruszać, jak przyszedłeś.
Mhm. Patrz. To jest to.
To jest Ankylosaurus.
Mhm.
Może w brzuchu ma jakąś ofiarę pożar, co? Może kogoś tu już pożar. I to nie oddycha, tylko ta ofiara próbuje się wydostać.
Stacja trawu.
Zapłaciliśmy chłopcu za cały dzień, więc nie będziemy marnować ani chwili.
Co tam? Co tam duży? Cześć, cześć, jak
Idziemy do salonu Ferrari, co ty na to?
Kocham te samochody.
Będzie ci coś pasowało wreszcie do koloru czapki.
W końcu.
To jest niesamowite, nie? Że się tutaj depcze po tych wykopaliskach.
Jej! Jej! Teraz dziobek, co tam? Dziobek, co tam dziobek? Co tam dziobek? Co tam dziobek? No, co tam dziobek? Co tam dziobek?
Ja tylko że
I będziesz siedział na kamieniu.
I jak skończę.
A w centrum?
Palma, palma!
No wiadomo, że jest palma, oczywiście. I wielki kamper Patryka Vegi. Idź, poznaj słownego reżysera. Dobra, odblokowaliśmy hulajnogę.
Patrz!
O, jakie tutaj?
Liścia.
Liścia piękne. Jedzie! Maszyna ma moc, wszyscy razem myśmy na tym pojechali. Dobra. Nie, jednak jak sam jadę, jest lepiej.
To ja przegrałem.
A da się na tym skakać?
I pędź nieustraszony!
Czekaj. Wygrał!
Zaparkowana idealnie. Dobra, zobaczymy teraz, jakie są fakty, jeżeli chodzi o koszty. Czas jazdy 10 minut, odległość kilometr, koszt 8 zł. Bo ty ptaszka udajesz, tak? Tak robią ptaszki? Tak chodzą i tak na boki się kiwają. Te miasto pięknieje, Warszawa pięknieje, chłopcy, tak?
A uważasz, że to pachnie jak szlugi i kalafiory?
Nie, bardziej szumi kalafiore.
A.
I co, dojechaliśmy do tego waszego upragnionego miejsca? Tak?
Tak, to jest.
Jak dzieciaki zamawiają?
Co ty tam robisz, Szymon? Na co ty tam patrzysz? A, myślałem, że coś ci tam rośnie. <laughs> Siedzi i tak patrzy. No, w środku nie można nawet zajrzeć do środka tych samochodów. Dzień dobry. No, tak nic się nie zmieniło, nie? Zegary są jakieś takie.